Hej kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będzie zupełnie inny odcinek, ponieważ będzie tutaj siedzący, tak jak zaczynam, tak skończę, bo dostałam pod jednym z vlogów ten komentarz. Jest to pytanie, czy nagrałabym filmik o swoich odczuciach na studiach i czy coś więcej o moim kierunku. Więc o moim kierunku myślę, że wypowiem się też na koniec, bo to nie jest aż tak ważne, w sensie wydaje mi się, że to od każdej osoby, to jest jakby totalnie zależne od Was, jaki kierunek wybierzecie na studia. Nie przedłużając, zaczynamy, bo jest dosyć jakby sporo, sporo zmiennych, wydaje mi się. Ja na przykład wiedziałam, że nie chcę jakby jechać nigdzie dalej, że zostaję tutaj w domu, u rodziców, więc wiedziałam, że zostaję, to mówię, tutaj zależy kto jak co woli i czy wydaje mi się, że faktycznie kiedy ktoś ma stricte sprecyzowany kierunek i na przykład on jest gdzieś tylko w trzech miejscach, na przykład w Polsce, no to zupełnie co innego, nie? Wybór kierunku u mnie wyglądał w sumie w tą stronę, że bardziej patrzyłam, jakby zobaczyłam sobie, weszłam na swój uniwersytet, na który wiedziałam, że chcę iść, na stronie uniwersytetu, jakie jakby kierunki mnie interesują. Nawet myślałam, pamiętam, o logopedii, bo bardzo lubię wyraźnie mówić i jest dla mnie bardzo ciekawe to. Jednak nie było to aż tak, myślę, mocne we mnie, nie? Że aż tak jakby ta logopedia mnie nie przekonywała. Więc wybrałam ekonomię. Ogólnie ja się zastanawiałam pomiędzy zarządzaniem a ekonomią i no jakby zarządzanie to jest bardziej część ekonomii, nie? Więc u mnie to było też tak, że po prostu tam, gdzie się dostałam, to tam poszłam, ale też potem sobie zaczęłam szukać po prostu w internecie. Bardziej patrzyłam po prostu, co jest lepsze w kwestii takiej wiedzy, nie? Bo zarządzanie jednak jest dosyć jakby bardziej jakby wyszczególnioną częścią czegoś, a ekonomia jest bardzo takim ogółem, więc dlatego mnie to też zainteresowało, bo przez to, że jednak jesteśmy wszyscy młodzi, kiedy idziemy na studia, powiedzmy, no uznajmy, że od razu po liceum czy technikum idziemy sobie na studia, to faktycznie no, jesteśmy jednak nadal młodzi i nie możemy sobie stwierdzić, co nas jak najbardziej interesuje. W sensie ciężko jest to stwierdzić, jeśli ktoś ma coś takiego, że wie na jaki chce iść kierunek, to jest mega. Ale z drugiej strony ja na przykład też się cieszyłam, że nie mam czegoś sprecyzowanego, bo nie miałam jakoś bardzo wygórowanych oczekiwań, czy gdzieś się dostanę i też jakoś mega nie stresowałam się tą maturą, bo no wiedziałam, że gdzieś w końcu pójdę, tylko jeszcze nie do końca wiedziałam gdzie. Ale wybór kierunku, no to to jest zupełnie kwestia indywidualna i no tak naprawdę ciężko mi jest powiedzieć i ciężko jakby jest polecić cokolwiek, bo no po prostu zależy, jakim jest się człowiekiem, nie? Także dobra, na razie tyle o kierunku, bo mówię, no ciężko jest mi coś stwierdzić, na koniec jeszcze Wam opowiem o samej mojej ekonomii. Druga sprawa, myślę, że taka najważniejsza, jeśli chodzi o studia, ponieważ dla mnie studia to jest też otwarcie się na nowych ludzi, na nowe znajomości i ja na przykład bałam się tego bardzo, bo przez całe 9 lat byłam w podstawówce z tymi samymi ludźmi i razem jakby dorastaliśmy. A potem jak szłam do liceum, no to ciężej mi też było znaleźć znajomych, no bo no to było jednak coś zupełnie nowego i długo już wtedy nie poznawałam nowych ludzi. Ale też dzięki temu, że poszłam tam, że byłam, akurat się tak okazało, tak nam wyszło, że z moją przyjaciółką Wiką dostałyśmy się dosłownie na ten sam kierunek do tego samego liceum, no to było na pewno łatwiej.
Ale tutaj już na studia, no to szłam totalnie, wiecie, totalnie bez nikogo i to jest też w ogóle ważne, jeśli chodzi o wybór kierunku, żebyście nie chodzili za swoimi znajomymi. Najważniejsze jest to, żebyście jednak poszli na taki kierunek, który też Was samych jakkolwiek interesuje, a nie przez to, że tam na przykład znajomi idą, nie? Albo też tak, że rodzice na przykład chcą. Nie, nie, nie. Nie słuchamy się rodziców. Wiemy, że rodzice chcą dla nas jak najlepiej, ale to jest Wasz wybór, gdzie idziecie, więc to jest mega ważne. Ale jeśli chodzi o znajomych, ja pierwszy tydzień po prostu był tak śmieszny, tak dziwny, bo po prostu idziesz do budynku, którego w ogóle nie znasz i po prostu jest w pizdu ludzi, w sensie jest mega dużo ludzi, bo właśnie pierwszy rok cały po prostu wtedy chodzi na te pierwsze wszystkie zajęcia, żeby zobaczyć, jak to jest. No i co? I po prostu kiedy stałam przed jakąś aulą, na której miałam jakiś wykład, to po prostu szukałam jakichś ludzi, którzy stoją sami. Bo ogólnie no wiadomo, że o wiele ciężej jest podejść do grupki, tym bardziej, że ci ludzie widać, że niektórzy się znają, a o wiele łatwiej właśnie podejść do jakiejś takiej osobnej duszyczki. Także ja przez pierwszy tydzień naprawdę podchodziłam do różnych ludzi i tak naprawdę chyba pod koniec pierwszego tygodnia, kiedy już właśnie wtedy miałam też ćwiczenia, czyli właśnie już takie, gdzie jest mniejsza grupa, nie, że jest cały rok, to faktycznie poznałam wtedy Malikę, bo po prostu też byłam przed salą i nie wiedziałam do końca, bo wszyscy tak byli jakby, wszyscy sobie tam gdzieś siedzieli, różnie było i tak nie wiedziałam do końca, czy na pewno mamy w tej sali i w ogóle. I zobaczyłam po prostu jedną osobę i po prostu podeszłam i hejka, jestem Marta i po prostu zaczęłam znowu jakiś small talk, ej, w sumie mamy tu w tej sali, czy coś, czy jak, bo już po prostu, no cokolwiek sobie zacząć. I faktycznie od razu jakby nam weszła gadka, razem się usiadłyśmy, dosiadła się do nas inna koleżanka Nikola i już miałam ludzi, z którymi mogę jakkolwiek gadać. No i potem też pod koniec samych zajęć też już nas kolejny kolega zaczepił, hej, jak macie na imię, coś tam. I tak właśnie poznałyśmy Iwo i przez to też, przez to poznawanie ludzi, to dzięki temu, że poznajesz różnych ludzi na ten pierwszy tydzień, a dużo właśnie ludzi robi powiedzmy podobnie jak ja, że po prostu są otwarci i starają się wszystkich jakkolwiek złapać, no to przez to też przez innych znajomych poznałam innych znajomych i tak mamy już teraz całą ekipę i moich najlepszych po prostu przyjaciół. Więc to jest mega ważne, żeby być otwartym po prostu na nowe znajomości i starać się być takim open, wyglądać tak bardzo pewnym siebie. I to jest bardzo trudne, ale ogólnie fake it till you make it i po prostu, żeby też nam zależało na poznawanie tych ludzi, nie? Potem też tak czy siak wyszło, że na przykład no Malika potem mówiła, że tak już tak na dobrą sprawę już mnie wcześniej kojarzyła, że mnie już wcześniej było widać, więc to jest też coś takiego, że po prostu jakby reprezentować sobą tą otwartość do innych ludzi. Kolejna rzecz to tak. Ogólnie to mega ważną sprawą są grupy na Messengerze, jeśli właśnie grupy na Messengerze, na Facebooku, że po prostu jakaś osoba zwykle na kierunku jakkolwiek to ogarnie i po prostu, żeby dostać się na tą grupę na Messengerze, bo wtedy właśnie stamtąd tak naprawdę czerpiecie bardzo dużo informacji i dzięki temu po prostu wszystko wiecie na dobrą sprawę. Także mówię, starać się być otwartym, dowiadywać się tego wszystkiego. Na pewno jest się warto zapoznać ze swoją stroną internetową uniwersytetu, bo to jest też mega ważne, też mega dużo to pomaga. Same studia, ogólnie rzecz biorąc, przechodząc do kolejnego jakby segmentu, myślę, że tak, ważne jest to, żeby wiedzieć, że są Że jest coś takiego jak wykłady i ćwiczenia. I no, na pierwszym semestrze, mówię, tutaj też dużo zależy właśnie od kierunku. Przez to, że ja mam też duży dosyć kierunek, no bo ekonomia jest bardzo popularna, więc na przykład na samym początku było nas chyba 330, było 330 osób na liście. No więc tam jest dużo ludzi i tam jest też dużo właśnie grup ćwiczeniowych. No i właśnie, mamy wykłady i ćwiczenia. Wykłady u nas na przykład są nieobowiązkowe, ale to dużo zależy właśnie od wykładowcy i od uczelni, jakie ma wymagania. Więc u nas na przykład przez to, że też że było tyle ludzi, no to jakby to nikt nigdy nie byłby w stanie w sumie sprawdzić na przykład listy obecności, no bo no to było tak na dobrą sprawę, a wykonalne to by zajmowało o wiele za dużo czasu i w ogóle. Chociaż czasami były, ale raczej to nam robili wykładowcy na przykład na dodatkowe punkty, że faktycznie przychodzimy na te wykłady, które nawet nie są obowiązkowe, więc to zawsze na plus. Te 2 tygodnie pierwsze myślę, że są takie najważniejsze właśnie w poznawaniu ludzi, w poznawaniu profesorów, wykładowców, ćwiczeniowców, tych wszystkich różnych fancy ludzi. Najważniejsze tak na dobrą sprawę jest to, żebyście mieli nawet ze sobą nawet jeden zeszyt na te pierwsze 2 tygodnie i po prostu sobie rozpisywać, jakie kto ma wymagania, jak będą wyglądały egzaminy końcowe, te wszystkie daty sobie też warto zapisywać, bo już też często są podawane na samym początku. Także tak, myślę, że to są najważniejsze takie rzeczy. I z niektórych wykładów, które no, żadne z nich nie są obowiązkowe, ale z niektórych wykładów, z niektórych jakby przedmiotów mamy też ćwiczenia. My na pierwszym semestrze mieliśmy chyba tylko 2 ćwiczenia. Tak, mieliśmy z makroekonomii i zastosowania matematyki w ekonomii. To jest ważne, bo jednak trochę to się łączy, ale z drugiej strony to są zupełnie inni profesorowie. Chyba że, no zależy też, bo czasami się zdarza tak, że akurat będzie ten sam profesor. Tutaj na pewno jest ważne to, żeby ogarniać po prostu te wszystkie connection. Też pamiętać sobie, dużo, na pewno sobie zapisywać warto właśnie kto jakby Was uczy danego przedmiotu. Ćwiczenia są obowiązkowe, tam są listy. Zależy też od ćwiczeniowców, czy niektórzy po prostu puszczają listy i musicie się podpisać, niektórzy sprawdzają obecność po prostu. Zależy to jak już kto woli. Dobra, kolejna rzecz myślę to sesja, czyli to dziwna rzecz, która jakby ja nie wiem, ja mówię jakieś zdjęcia, kto wie. Oczywiście się śmieję, jest to po prostu moment, kiedy zaczynają się wszystkie egzaminy. Z wykładów macie egzaminy, które właśnie się dzieją w sesji, bo sesja to jest taki, zwykle to są powiedzmy te 2-3 tygodnie, kiedy po prostu nie macie zajęć i po prostu macie same egzaminy, nie? Egzaminy no to po prostu duży egzamin właśnie z wykładu z całego semestru, a kolokwia to właśnie są z ćwiczeń i tutaj też zależy właśnie od przedmiotu, bo na przykład u nas z makroekonomii 1 mieliśmy jeden kolos na koniec całego semestru. Właśnie on musi być jakby przed sesją i to kolokwium jest po prostu takim też testem, egzaminem. Na przykład u nas z matematyki mieliśmy zamiast jednego kolokwium na sam koniec, mieliśmy na przykład 2 kolokwia, mieliśmy różne quizy i zdobywaliśmy punkty.
przez jakby cały semestr. Ja uważam na przykład, że to jest o wiele lepsze, jeśli chodzi o to, żeby po prostu się zmuszać do regularnej nauki, ale no wiadomo, jakby różnie to bywa i czasami po prostu no. Jeśli chodzi o to, czy możecie przystąpić do sesji, to z ćwiczeń właśnie macie te kolokwia, które muszą być przed sesją i które musicie zaliczyć przed sesją, bo jeśli na przykład z makroekonomii ja podeszłam do kolokwium i na przykład go nie zdałam, to muszę je na pewno poprawić, a jeśli nawet nie znam poprawki, to nie mogę podejść do egzaminu, czyli z egzaminu z wykładu z też makroekonomii. Więc tutaj jakby jest ta zależność. Także co jeszcze? Ogólnie rzecz biorąc, myślę, że tak, najważniejsze jest też to, żeby się nie stresować tymi poprawkami, bo zdarzają się one i nasze motto to jest bez spiny są drugie terminy, <laughs> więc to jest też to. Ja na pewno polecam, będę polecała zawsze regularną naukę, bo na pewno to będzie o wiele mniejszy stres przed samą sesją, kiedy wiecie, że kiedy macie świadomość, że uczyliście się przez cały semestr, ale wiadomo jak to jest, wiadomo, że to jest też trudne ogólnie, kiedy nie ma się właśnie tych egzaminów co jakiś czas, tylko właśnie dopiero będą za parę miesięcy, więc wtedy wiadomo, że trochę człowiek ma wtedy taki luz, ale z drugiej strony wiadomo, że powinniśmy się trochę spiąć i to jest takie mega ciężkie. W sensie ciężko tutaj mówię, zależy bardzo od osoby, zależy bardzo dużo, nie? To mówię, to już sobie sami musicie jakby sami wypracować i w ogóle. Wracając jeszcze do ćwiczeń, bo zapomniałam. Na przykład jeszcze z ćwiczeń możecie też mieć coś takiego jak zamiast kolokwium, na przykład prezentację na zaliczenie i tu jest też po prostu zależne od ćwiczeniowca i wykładowcy i wszystkich tych ludzi. Jeśli chodzi właśnie o zwracanie się do profesorów, do tego wszystkiego, do tych wykładowców, no ja osobiście będąc na ekonomii nie mam w ogóle jakby styczności z wykładowcami, bo no nie jest to takie face to face zwykle. Na ćwiczeniach na przykład, kiedy już jesteśmy faktycznie w mniejszej grupie, ale to tak czy siak u nas było 30-40 osób na samym początku, po prostu się mówi dzień dobry i to tyle, nie? I potem się po prostu dzieje. Wykłady są bardzo jakby bierne u nas. Na wykładach u nas się raczej nie chodziło do tablicy, chyba że chętni na przykład, bo często też się tak zdarzało. Ale na przykład, no często też to wygląda tak, mówię, tutaj też zależy od przedmiotu, ale często wyglądało to tak, że po prostu wykładowca po prostu prowadzi wykład przez półtorej godziny i się siedzi i się notuje, albo się siedzi i sobie się rozwiązuje wykreślanki, tak jak ja, <laughs> albo się nie chodzi na wykłady, bo to różnie bywa. Na pewno warto sobie po prostu zobaczyć, jak to jest na tych pierwszych paru wykładach i potem sobie po prostu ogarnąć, czy to ma w ogóle sens. Ja na pewno na pierwszym semestrze chodziłam o wiele więcej na wykłady, po prostu też wtedy nie mieliśmy jakiegoś mega strasznego planu. Często to był po prostu nie wiem, jeden wykład, czasami był, czasami dwa wykłady jednego dnia, ale myślę, że to było takie też bez spiny i też ważne właśnie, żeby w sumie chodzić na to, bo wtedy też się właśnie poznaje tych ludzi, gada się o tym i to jest właśnie fajny small talk, fajne jakby rozpoczęcie, myślę, znajomości z ludźmi, bo zawsze jest jakiś temat, o czym można gadać, nie?
Mogę na pewno jeszcze powiedzieć o tym, jak się czuję na ekonomii. Tak szczerze, to się po prostu dzieje. Po prostu się chodzi na wykłady, po prostu się chodzi na ćwiczenia, po prostu już się potem ze znajomymi swoimi gada i jest spoko. Sesje, no jak wiecie sami w sumie, jeśli oglądaliście moje odcinki, na przykład Uni Diaries, albo właśnie jak jest sesja, jest to często stres, jest to często więcej nauki, ale to mówię, bardzo zależy od osoby, jak się uczycie, dużo od Was zależy, nie? Jeśli chodzi o po prostu same chodzenie na studia i po prostu takie życie, że ma się po prostu plan zajęć i się chodzi na studia, podobnie w sumie jak w szkole. Chodzi się, niby się coś uczysz, niby nie, rozmawiasz ze znajomymi. Powiem Wam, że to jest na pewno o wiele lepsze, jeśli właśnie chodzi też o tą wolność, jeśli właśnie, że na przykład nie musicie chodzić na te wykłady, nie? Że to nie jest aż tak straszne. To nie jest tak, jak na przykład w liceum było, że kogokolwiek interesuje, czy tu jesteś, czy cię nie ma. I to jest bardzo fajne, bo to daje nam naprawdę taką wolność. Nie wiem, czy coś jeszcze. Mogę właśnie powiedzieć jeszcze coś o mojej ekonomii. No ja osobiście wybrałam ten kierunek też po to, że w sumie jest to interesująca sprawa, myślę, bo na pewno są to ciekawe rzeczy, bardziej się tak ludzie... Bardzo fajne w sumie to jest, właśnie dowiadujesz się nawet, jak działa to wszystko, takie, nawet nie takie, takie trochę podstawy życia, I guess, no bo jednak to wszystko nas otacza. Monopol, oligopol, konkurencja, różne rzeczy i po prostu to jest mega śmieszne, kiedy my już po roku studiowania, no po prostu często sami nawiązujemy do tego, czego się jakkolwiek nauczyliśmy. Jeśli chodzi o notatki, to myślę, że na pewno na ćwiczeniach bardzo warto jest robić notatki. Na wykładach tutaj na pewno zależy od typu wykładu, jak jest prowadzony. Ja na pewno robiłam notatki na matematyce na pierwszym semestrze, bo tam faktycznie też robiliśmy zadania z wykładowcą, ale na innych wykładach czasami się starałam robić, ale często też jest ciężko robić te notatki, więc tutaj naprawdę zależy od Was to też, jakie macie skupienie. Myślę, że to jest też właśnie trudna sprawa, jeśli chodzi o przestawienie się z 45 minut na półtorej godziny, no bo przez te półtorej godziny no nie macie żadnego odpoczynku, żadnej przerwy, więc no trochę było ciężko się na pewno przestawić. Ciężko jest potem notować przez te całe półtorej godziny i cały czas słuchać wykładu. Mówię, tutaj zależy właśnie od tego, jak wykładowca go prowadzi, bo często na przykład u nas było tak, że były zbyt monotonne i po prostu już nam się nie chciało. Nawet jeśli temat jest interesujący, dużo zależy po prostu od wykładowcy i dużo zależy po prostu, jak on przekazuje tą wiedzę. I jeszcze, w ogóle jeszcze ostatnia rzecz, jeśli chodzi o to, a wykłady, a ćwiczenia, ale też jeszcze jest coś takiego jak lektorat. Lektorat to jest po prostu język nasz. Zwykle to będzie angielski, chyba że idziecie na jakąś filologię czegoś tam, to wtedy będzie ten język, który wy wybraliście. Ale właśnie u nas to był angielski. Na niego się tam musicie zapisać, ale to też wszystko jest, powiedzmy, To jest wszystko rozpisane w portalu studenta na przykład, albo w takich właśnie na tych stronach, na przykład u nas to było Centrum Języków Obcych. Angielski, no faktycznie u nas był obowiązkowy, to jest tak podobnie jak ćwiczenia, tylko po prostu właśnie nie macie tego wykładu. Na dobrą sprawę to wyglądało jak lekcja angielskiego w liceum, bo po prostu mamy faktycznie, tam mamy podręcznik, musimy go robić, są zadawane zadania domowe często, tak samo też ćwiczeń. Także tak, mi ta ekonomia naprawdę się podoba. Wydaje mi się, że tutaj dużo zależy od tego, jak dany przedmiot prowadzi wykładowca, bo u mnie na przykład ja naprawdę bardzo interesowałabym się zarządzaniem na przykład, no bo chciałam iść na kierunek zarządzanie, no i ja sama na pierwszym semestrze na ekonomii miałam przedmiot zarządzania. I niestety nasz wykładowca nie był zbyt, nie potrafił nas zainteresować, więc tak na dobrą sprawę ja słuchając całych tych wykładów, na samym początku słuchając wykładów na przykład o czym one będą, czyli też na przykład macie coś takiego jak sylabus też na stronie na pewno uniwersytetu, czyli co po prostu będzie przerabiane i co Was obowiązuje przez cały semestr. No na samym początku mnie by to mega zainteresowało, no bo to jest mega fajna sprawa, ja uwielbiam takie rzeczy, mówić o tej organizacji, o tym byciu menadżerem i o tym wszystkim takim fajnym planowaniu i działaniu w grupie. No ale tutaj no niestety wykłady nie były fajnie prowadzone, więc to niestety mi trochę jakby zmalało moja motywacja też do nauki tego i po prostu moja ciekawość tym. Więc tak, na pewno bardzo dużo zależy od wykładowcy. To jest też, myślę, ciężkie, jeśli właśnie coś Wam na przykład się naprawdę bardzo podoba i czymś się naprawdę bardzo interesujecie, pójdziecie na ten kierunek, a na przykład właśnie wykłady nie będą zbyt interesujące, bo po prostu ktoś nie do końca potrafi przekazać tą wiedzę. Ale tutaj już mówię, zależy też od Was bardzo. No ja na przykład na tej ekonomii też trzeba się na pewno spodziewać matematyki. Ja na przykład jednak jestem umysłem ścisłym i lubię matmę, a tak czy siak było trochę dla mnie trudno. Aczkolwiek wydaje mi się, że jeśli się lubi matmę i chociaż troszeczkę się postara słuchać na samych wykładach, starać się zrozumieć właśnie te wszystkie rzeczy, no to nie będzie jakoś trudno. I myślę, że warto po prostu czuć się takim, być takim właśnie otwartym dla tej całej wiedzy, nie? Na tą nową naukę, na te nowe rzeczy. Także tak, w sumie myślę, że tak można zakończyć to. Po prostu warto być otwartym na studiach. Pamiętajcie, że studia nie definiują Was, kim jesteście i że to też nie jest tak bardzo potrzebne. Że to, że jestem na studiach, nie oznacza, że jestem lepsza, że jestem mądrzejsza. Ja też się dostałam na przykład w drugiej turze dopiero, więc to w ogóle też nic nie oznacza, że jeśli się nie dostaniecie za pierwszym razem, to tam nie będziecie chodzić. Bo tak, warto się na pewno starać, warto się nie wolno jakby się poddawać, jeśli chodzi o to. I co? I mam nadzieję, że dobrze Wam poszły maturki. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to możecie pisać w komentarzach. Na pewno z chęcią odpowiem. Możecie się też podzielić swoimi wynikami z matury, bo teraz pewnie nie jakoś mieliście. Postaram się właśnie wypuścić ten odcinek właśnie albo w dzień, kiedy dostaniecie wynik, albo jeden dzień później, zobaczymy. Mam nadzieję, że wszystko Wam dobrze pójdzie. Trzymam mega kciuki za Was, żebyście się dostali na takie kierunki, jakie chcecie i żebyście poznali tam dużo fajnych ludzi, bo ja na przykład poznałam bardzo wielu wspaniałych ludzi, których bardzo, bardzo pokochałam.
I bardzo się cieszę, jak mi wyszły te studia na dobrą sprawę. Ale tak, wiem też, że jest to na pewno bardzo duży stres, więc trzymam się z Wami, jakby pamiętajcie, że rozumiem to, że nie jesteście sami, że dużo ludzi to przeżywa. Ja pamiętam też, że miałam bardzo duży stres, kiedy właśnie miałam się rekrutować i kiedy właśnie miałam tam jeździć i z tymi papierami w ogóle. Po prostu na spokojnie, czytajcie wszystko, starajcie się po prostu tym interesować jakkolwiek i wtedy będzie okej. Pytajcie się swoich znajomych, jak to oni robią, bo ja też się na przykład dużo pytałam moich znajomych. Pomagajcie sobie wszyscy razem i dacie radę. Jeśli na przykład chodzi o rodzinę, bo wiem, że to jest też trudna sprawa, pamiętajcie, że każdy dla nas chce jak najlepiej, ale nie dokonujcie swoich wyborów względem nich. Róbcie to tylko i wyłącznie względem siebie, czego naprawdę chcecie i po prostu słuchajcie się samych siebie. Ale z drugiej strony pamiętajcie też, że to nie jest tak ważny wybór, że to nie jest wybór do końca waszego życia. Zawsze to można zmienić. Po pierwszym semestrze zawsze można zmienić kierunek. To nie jest problem. Także ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam pomogłam. Trzymam za Was kciuki, mówię, piszcie w komentarzach, co jeszcze chcecie wiedzieć. Może jeszcze nagram kolejny taki tego typu odcinek. Może też w ogóle macie pytania jakiekolwiek do mnie, bo mój przyjaciel, oczywiście Wojty, pisze mi komentarze, że od 5 chyba tygodni czeka, aż nagram Q&A. <laughs> Więc jeśli macie jakiekolwiek do mnie pytanka, to piszcie. Śmiało pytajcie o cokolwiek, o moje życie, o moje studia. I czy w ogóle podoba Wam się też taki format mojego tu jakże długiego gadania. Mam nadzieję, że tak, bo w sumie dobrze mi się gada. Ja jestem bardzo gadatliwą osobą, więc to mi pasuje. I cokolwiek byście chcieli też zobaczyć na moim kanale, piszcie śmiało. Także kiski, besoski, trzymam za Was kciuki, dacie radę. Powodzonka. Love you so much, guys. O Jezu, jaki boomer.